Włączcie sobie teraz poprzedni filmik i poćwiczcie z niego całą rozgrzewkę z ćwiczeniami i z techniką, ponieważ to trzeba cały czas powtarzać. Przećwiczcie sobie to wszystko teraz i potem odpalcie ten filmik. Będziemy ćwiczyć popping i tooting, tak? Do zobaczenia. Waving. Na razie delikatnie. Tempo. Uwaga, powoli, ruch rąk. Raz i hop. Na razie jedna. Druga. Ruch jest, zobaczcie, od barku. Tu, tu. Kiedy jedna idzie tu, druga tu. Tak? Zmieniają się. Płynnie. Hop. Dobra. Ok, powoli. Bark, hop, hop, hop. Ok. Obie ręce od barku. Hop.
Czekajcie. Zobaczcie, jeszcze raz wytłumaczę. Mamy bark, łokieć, nadgarstek, palce. Palce, nadgarstek, oczywiście przez pięć przechodzimy, nadgarstek, łokieć, bark. Bark, łokieć, nadgarstek, palce, palce, nadgarstek, łokieć, bark. To samo drugo. Bark, łokieć, nadgarstek, palce. Tak, palce, nadgarstek, łokieć, bark, bark, łokieć, nadgarstek, palce, palce, nadgarstek, łokieć, bark. Obie. Bark, nadgarstek, przepraszam, łokieć, nadgarstek, palce. Palce, nadgarstek, łokieć, bark. Tak? Bark, nadgarstek. Pamiętajcie, ręce nie do środka, nie tu, tylko hop. Teraz prostujemy. Nadgarstek, palce, palce, nadgarstek, łokieć, bark. Tak? I tu potem idzie fala. Dobra. Zróbmy sobie e, na razie waving. Tutaj, potem powoli jedna ręka, powoli druga, potem obie i na razie tyle. Uwaga. pięć, sześć, siedem i możecie robić małe ruchy i głębsze, tak? I hop. Druga. Kto umie, próbuje szybciej. Dobra, obie. Pam, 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 pam. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Okej. Dobra, dalej. Oczywiście sobie ten filmik zwalniajcie, tak? Powtarzajcie kilka razy, zatrzymujcie. Dalej mamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli zatrzymujemy palec na czterech sekwencjach. Tak, każda jakby ma tutaj swój kierunek. I tworzymy taki kwadrat. Mamy pach, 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 pach. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Z muzą mocne zatrzymanie.
We're out here on the floor.
pięć, sześć, siedem, hop i
I get lost in desire and I need to score. I don't want dope. I don't want weed. Your dose of love is all I need. It takes a strong man to lose control. Come satisfy my electro soul. That's why I for the nightlife under the cover of so satisfied.
tempo.
You take me high.
Ok.
You make my mind.
Dobra, teraz sobie zróbmy troszkę trudniejsze ćwiczenie. To samo, ale mamy pach, pach, wolno, wolno. Szybko, szybko, wolno, wolno. Szybko, szybko, wolno. Wolno, szybko, szybko, wolno, wolno. Jeszcze raz. Bez muzyki. pięć, sześć, siedem i szybko, szybko. Wolno, wolno. Hop, hop, ciach, ciach. Hop, hop, ciach, ciach. Hop, hop, ciach, ciach. Hop, hop, ciach, ciach. Hop, hop. Ok, z muzą. I na raz. Zobaczcie, izolację, delikatne i i wysoko, wysoko, nisko, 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 wysoko, wysoko, nisko. Hop. Palec jest w miejscu, zauważcie. Nie rusza się, tylko my się ruszamy. Wolno, niżej, niżej, wysoko, wysoko. Przechodzimy z nóżki na nóżkę, zobaczcie. Uwaga, próbujemy tempo.
Ok. Dalej. Raz. Przepraszam. Dwa. Chwilka. Tu. Raz. Dwa. Raz. Dwa. I teraz zobaczcie, jaki robię błąd. Raz. Dwa. Raz. Dwa. Tu jest ręka prosta, ta również. Jest tylko nadgarstek. I tutaj. Nie tu ręka. Tak, bo to nie będzie to ćwiczenie, tylko tu. Zamknięty dzióbek i zgięta ręka. Hop. Czyli mamy raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Powoli i raz. Patrzcie sobie, żeby było tutaj wszystko równiutko. Dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Na razie tylko na jedną rękę. Raz, dwa. Pięć, sześć, siedem i raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Pam, pam, pam. Ok. Z muzą spróbujmy. Pięć, sześć, siedem i... Teraz zobaczcie. Zrobiliśmy szybsze tempo, teraz będzie wolne, ale będzie podwójnie. Bo to jest tutin, tak? Wszystkie takie elementy. Hop. A yy, popping jest spinanie mięśni, tak? Jakby taniec robota. Ok. I teraz tak. Tu mamy i robimy z poppingiem, czyli z napinaniem mięśni. Zobaczcie. Pam, pam. Prostujemy. Pam, pam. Spinamy po prostu mięśnie. Pam, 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 pam. Zróbcie sobie takie ćwiczenie, gdzie jakbyś mamy luźne pięści, tak? I chcemy je ścisnąć, ale szybko ścisnąć i puścić. Pam, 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 pam. Hop, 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 hop. Poćwiczmy sobie to. Pierw spinanie mięśni, tak? Pam, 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 pam. Ok? I potem wtedy zatrzymajcie sobie i przechodzimy do tego elementu, tak? Zrobimy podwójnie, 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 podwójnie. Z muzą. Cztery na razie bez poppingu. Pięć, sześć, siedem i raz, wolno, dwa, trzy, cztery, trochę szybciej i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, wolno z poppingiem. Raz, hop, raz, hop, raz, hop, raz, hop, tempo. Raz, dwa, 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 raz. Waving. Raz, dwa, podwójny. Poćwiczcie choreografię. I oczywiście wracajcie sobie do poprzednich filmików, żeby też wyćwiczyć tą choreografię, ponieważ no jest ona bardzo ważna, żebyśmy ją ćwiczyli jak najwięcej, żebyśmy potem, jak spotkamy się wszyscy już na sali, mieli dobrze dopracowaną technicznie choreografię i będziemy mogli wtedy sobie już coś fajnego robić dalej, będziemy mogli sobie coś nagrywać, zrobimy ustawienia, także powtarzajcie sobie tą choreografię jak najwięcej.
¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. Con calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese boom boom girl. Es una asesina cuando baila, quiere que todo el mundo la vea. I like your boom boom girl. Con calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese boom boom girl. Tiene adrenalina, mete la pista, vente, hazme lo que sea. I like your boom boom girl. Ya vi que estás solita, acompáñame. La noche de nosotros tú lo sabes. Que gana me dam, dam, dam de guayarte, mami. Ese ram, pam, pam, yeah. Esa criminal como lo mueve es un delito. Tengo que arrestarte porque